Jest z nami Tomasz Grzywaczewski, prosto z Los Angeles. Witam serdecznie, panie redaktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No właśnie, w Stanach Zjednoczonych gorące chwile, bo protest w, w sobotę, ogólnonarodowy podobno był ten protest. Chodzi o falę zamieszek, która zaczęły się w, w Los Angeles, ale też i w innych miastach. Miało być w ogóle prawie powstanie. Co z tego wynika, panie redaktorze? I czy te zamieszki będą się rozlewały, czy będą wobec jednak stanowczej reakcji władz będą się jakoś kończyć?
W tym momencie wydaje się, że sytuacja jest raczej opanowana. Rzeczywiście w sobotę w całym kraju odbyły się w Stanach Zjednoczonych protesty pod hasłem No Kings, No Crowns, No Thrones, czyli nie ma, nie ma króla, nie ma korony, czy nie ma królów, nie ma koron, nie ma tronów.
Proszę nam pomóc zrozumieć to hasło, no bo w Stanach Zjednoczonych od czasu ogłoszenia konstytucji, <laughs> czyli już dosyć dawno, nie ma króla.
Tak. To prawda, aczkolwiek protestujący twierdzą, że Donald Trump sprawuje władzę w sposób absolutny, że jest takim monarchą absolutnym, w związku z tym trzeba przywrócić demokrację. Stąd też to odwołanie do nie ma królów. Natomiast na proteście, który ja obserwowałem akurat wtedy będąc, bo ja byłem zarówno w Los Angeles, jak i w Nowym Jorku, w sobotę byłem w Nowym Jorku, no tam miały odbyć się masowe, wielkie protesty. Liczbę uczestników szacowano na około pięćdziesiąt tysięcy, niektórzy mówili, że sto tysięcy, ale no ja będąc na ulicach, no nie powiem, żeby to był protest o charakterze masowym. To oczywiście nie jest tak, że to było kilka osób, no ale powiedzmy sobie szczerze, liczba pięćdziesięciu tysięcy osób w mieście liczącym sobie wiele milionów mieszkańców, sam Manhattan ma, no to, to różne wyliczenia, ale powiedzmy około miliona siedmiuset tysięcy mieszkańców, no to nie są jakieś wielkie liczby, także trudno mówić tutaj o protestach, które ogarnie, ogarnęły całą nowojorską metropolię. Jednocześnie no, tam wielu uczestników no właśnie twierdziło, wznosiło hasła, że Donald Trump jest dyktatorem, że jest faszystą.
Ale kto konkretnie wznosi te, te hasła?
Pojawiały się...
Czy to jednak nie są takie rzeczy inspirowane przez tych, którzy sieją ferment?
No właśnie, dużo się mówi o, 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 o finansowaniu tych, tych protestów, no i też bardzo nieumiejętnej reakcji władz zarówno Los Angeles, jak i stanu Kalifornia.
Tak, to znaczy tutaj jakby patrząc na to, trochę rozdzielając dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o te ogólnokrajowe protesty, to chociaż no, te w Los Angeles też rzeczywiście pojawiły się takie doniesienia, że one mogą być finansowane przez różnego rodzaju organizacje pozarządowe, po prostu wspierające progresywne lewicowe ideologie, jak chociażby przez Fundację Sorosza. W tych protestach, które ja widziałem w Nowym Jorku, brało udział bardzo wiele osób o poglądach takich, no jasno powiedziałbym, lewicowo-progresywnych, także to jest taka twarda baza antytrumpistowska. To znaczy te protesty w mojej ocenie sobotnie nie zmobilizowały elektoratu Amerykanów, którzy po prostu nie są, nie identyfikują się jednoznacznie z tym ruchem nienawidzącym Donalda Trumpa i nienawidzącym wszystkiego, co jest konserwatywne, czyli taką twardą bazą raczej lewicowych wyborców Partii Demokratycznej. Z kolei te zamieszki, które odbywały się w, w Los Angeles, myślę, że tutaj sytuacja jest poważniejsza, ponieważ tak naprawdę w trakcie tych zamieszek, też plądrowania miasta było bardzo wiele, pojawiało się bardzo wiele flag meksykańskich, flag również innych krajów Ameryki Południowej czy Ameryki Centralnej. Pojawiły się przypadki palenia flag Stanów Zjednoczonych. I to jest coś bardzo niepokojącego, ponieważ to oznacza, że w tych demonstracjach brali udział którzy, ludzie, którzy w żaden sposób nie identyfikują się z państwem amerykańskim. Więcej, którzy państwa amerykańskiego nienawidzą. No i to jest jednak coś szokującego, to jest jednak coś niebezpiecznego, bo przyzwolenie na tego typu działania oznaczałoby, no, że de facto państwo amerykańskie pozwala, żeby na ulicach pojawiali się ludzie, którzy domagają się zniszczenia samych Stanów, zlikwidowania Stanów Zjednoczonych.
Tak, zlikwidowania, tak.
To jest coś bardzo, tak jak wspomniałem, niepokojącego i jednocześnie to też pokazuje ten postępujący czy stymulowany przez progresywną lewicę proces trybalizacji społeczeństwa amerykańskiego, nie tylko amerykańskiego, my to obserwujemy również w innych społeczeństwach zachodnich, gdzie pewnego rodzaju przywiązanie czy wierność do naszej ojczyzny zastępuje się tożsamościami plemiennymi. Na przykład to, to my obserwowaliśmy w trakcie ruchu Black Lives Matter w roku dwa tysiące dwudziestym, prawda? Gdzie nagle rasa staje się czymś najważniejszym. To jest w ogóle zaprzeczeniem, tak nam już warto dodać na marginesie, ideałów Martina.
No to pogląd ściśle rasistowski, <laughs> chciałem zauważyć.
Tak. Tak, ale no nie, to jest dokładnie pogląd ściśle rasistowski. To jest w zasadzie odrzucenie ideałów Martina Luthera Kinga, który mówił, że przecież kolor skóry ma być przezroczysty. Właśnie rasa ma nie mieć znaczenia. Każdy jako Amerykanin ma mieć te same prawa i te same przywileje.
Półtorej minuty nam zostało, a koniecznie chcę zapytać o stanowisko Stanów Zjednoczonych, państwa amerykańskiego do toczących się, no to trzeba nazwać wojną jednak między Izraelem a Iranem. Na przykład tu mam Corriere della Sera, donosi, że tam przegrupowywane są siły amerykańskie w rejon Zatoki. Czy Stany Zjednoczone chcą przystąpić do tej wojny?
Tego oczywiście nie wiemy, chociaż wczoraj odbyło się pilne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa, w której oczywiście wziął udział Donald Trump. Rzeczywiście obserwowany jest wzmożony ruch, przerzucanie przez ocean powietrznych tankowców, co oznacza, że Stany Zjednoczone mogą przygotowywać się do nalotów. To niewątpliwie jedna z naj, będzie jedna z, to jedna z najtrudniejszych decyzji w dotychczasowej karierze Donalda Trumpa. Z jednej strony pojawia się pokusa pewnego rodzaju rzucenia na kolana reżimu ajatollahów i w planie minimum przynajmniej zmuszenie ich do całkowitego porzucenia programu nuklearnego, a w planie maksimum w ogóle być może zmiana reżimu. No, z drugiej strony Donald Trump przecież od początku konsekwentnie mówi, że nie chce, że chce zakończyć ten etap historyczny, kiedy Stany Zjednoczone włączały się do wojen. No, to by zaprzeczało jego wcześniejszej retoryce. Tutaj to też wywołuje pewne napięcia w ramach zwolenników Donalda Trumpa, w szczególności tych zwolenników, którzy występują pod szyldem MAGA, czyli Make America Great Again. To też może być element techniki negocjacyjnej, że Trump, jak wielokrotnie wcześniej, no właśnie bardzo wysoko podbija stawkę
No, ale wczoraj no, bardzo wysoko podbił stawkę, bo domaga się bezwarunkowej kapitulacji ajatollahów, tak.
warunkowego kapitulacji. Zgadza się, taki, taki wpis został opublikowany w social mediach, ale to jeszcze nie oznacza, że Stany Zjednoczone włączą się do wojny, choć rzeczywiście taka pokusa może być bardzo silna, bo jak mówię, ona mogłaby oznaczać zakończenie władzy ajatollahów, czyli no w zasadzie zlikwidowanie tego bezpośredniego niebezpieczeństwa ze strony Teheranu, z którym mierzą się od dekad amerykańskie administracje. Jednocześnie pytanie, co po ajatollahach? Jak wiemy, próby wymiany reżimów na Bliskim Wschodzie bardzo często kończyły się no, w nie najlepszy sposób dla Stanów Zjednoczonych. Także niewątpliwie to jest, to może być jeden z zwrotnych momentów w politycznej karierze Donalda Trumpa, moment historyczny. Decyzja prawdopodobnie jeszcze nie została podjęta. Może być tak, że jak mówię, ta bardzo ostra taktyka negocjacyjna ma na celu zmuszenie ajatollahów do kapitulacji. Co się wydarzy? Zobaczymy. Wiemy jedno. No, Stany Zjednoczone mają potencjał, żeby uderzyć w instalacje irańskie nuklearne znajdujące się głęboko pod ziemią, których takiego potencjału nie ma Izrael, nie ma wystarczająco silnych bomb burzących. Amerykanie mogą to zrobić, ale też jednocześnie ryzykują irańskim odwetem na amerykańskie bazy w regionie, które znajdują się bliżej niż Izrael. Przecież tam są bazy w Iraku. Łatwiej jest je atakować. Można je atakować z wykorzystaniem nie tylko rakiet balistycznych, ale na przykład niesławnych, znamy je z Ukrainy, dronów typu Shahed. Śmierć amerykańskich żołnierzy mogłaby się negatywnie odbić na poparciu Donalda Trumpa przez amerykańską opinię społeczną. Także tutaj naprawdę jest wiele argumentów z punktu widzenia amerykańskiej administracji za i przeciw. Nieprawdopodobnie trudna decyzja przed Donaldem Trumpem i jego współpracownikami.
O czym mówił nam Tomasz Grzywaczewski, korespondent Radia i Telewizji Republika w Stanach Zjednoczonych. Bardzo serdecznie dziękujemy, redaktorze.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie za rozmowę i życzę w takim razie Państwu miłego i dobrego dnia.
Pięk- pięknego dnia.
I wzajemnie, dziękujemy.